Cześć, nazywam się Gabi Gąsior i pragnę zaprosić Was do udziału w festiwalu Gospel w Gniewie, który odbędzie się w dniach od 9 do 13 sierpnia. W tym roku będę miała przyjemność poprowadzić warsztaty wokalne wraz z Wayne'em Ellingtonem. Organizatorzy festiwalu przygotowali niespodziankę, ponieważ podczas koncertu finałowego wieńczącego warsztaty będziemy wykonywać materiał z koncertu, który odbył się w Brzegach podczas Światowych Dni Młodzieży w obecności papieża Franciszka. Dlatego też na scenie, obok ogromnego chóru, który mam nadzieję, że zasilicie i wy, pojawi się też orkiestra symfoniczna, zespół Holy Noise, a także wielu znakomitych solistów. Co więcej, całością podryguje Adam Sztaba. Zapraszam Was bardzo serdecznie, zostały jeszcze miejsca. Dlatego też, drodzy chórzyści, wokaliści, śpiewacy, gospelowcy, przybywajcie do Gniewu w dniach 9-13 sierpnia. Stwórzmy coś pięknego i niezapomnianego. Do zobaczenia.
Któż jest taki jak nasz Pan, który tron swój w niebie ma? Któż jak On spogląda w dół na niebo i ziemię, naród swój? Błogosławcie imię Pana nad niebiosa, Jego chwała nad wszystkie ludy jest wywyższony aż na wieki. Alleluja. Alleluja, alleluja.